Witam wszystkich. Będziemy dzisiaj kosić kukurydzę. Opróżniam fasolę z przyczepy. I jeszcze mi Michał pożyczy tą swoją taczkę. No wiecie, to w żniwa też woziłem nią pszenicę. I będzie dzisiaj pierwsze mucenie. Właśnie tam mi dzwonił kolega, że już jedzie na pole. Ja to opróżnię i teraz zaraz pojadę. Nagrywam telefonem, ale później pojadę po GoPro. Chociaż jest jesień, to może ten telefon się nie będzie przegrzewał. <laughs> Mam kombajn. Muszę tą tablicę zabrać, żeby się nie wpierniczył. O kurczę. O ja pierniczę. Ja z tymi plecami nie wyrwę tego. Dobra. Sorry. Ale muszę to połamać. O. Elegancko. Kurde, wilgotnościomierza nie mam. Muszę wjechać tutaj przyczepami. Tato zaraz przyjedzie. 3650, podczepi te przyczepy. A ja pojadę po tą tandemkę, po tą waję. Nawet sucha. Ale to zmierzę później. Kano 320. No i zaczęła się nerwówka, walka z czasem. Tam już kombajn kosi, nasypał trochę. Tato ma pojechać podczepić tamte przyczepy, ja jadę po tandema i kolega jeszcze chyba przyjedzie case'em i tymi dwoma czerwonymi metalfachami. No, ale kukurydza sucha, elegancko, elegancko. No i jeszcze jedno, dobrze, że mi rwa przeszła kulszowa, to mogę funkcjonować. Masaż i zastrzyki. O! I zastrzyki robią robotę. Muszę odczepić 6230. Wymieniałem w nim pompę. Pomoc koleżeńska, bo koledze siadła pompa wody. I teraz muszę odczepić waję i biorę na kukurydzę. Jak tutaj jest? A, tutaj jest na dolnym zaczepie, na bolcu, ok.
Ładnie chodzi. W sumie to tutaj mogę ją odstawić. Abym tylko podjechał swoim. Okej. Tylko czy nie poleci? A tam w dołek sobie wjadę. Dobra. Lecimy! Kombajn czeka! Ale akcja! O, dziadzio zasypany już. Dobrze, że zdążyłem przyjechać. No, co tam się dzieje? Wow, zasypane już. Dwie przyczepki zasypane. Dobra, to muszę stać na straży. Piękny widok. Idę zmierzyć wilgotność. Nie zdążyłem zmierzyć wilgotności, więc czekamy, aż wysypie. Przystawka pięciorzędowa Claas. Claas Tucano 320. To jest hektar 85. Ale pogodę mamy piękną na koszenie kukurydzy. Dobra, idę zmierzyć wilgotność, bo tego jestem najbardziej ciekawy. Ciekaw i wy pewnie też. O kurde. To się za wiele nie zmieści już.
26 października, 17:15. Wow, nie wierzę. 23%. No, zasucha jest. Nie dopłacą mi tyle. <laughs> O taką można suszyć. Taką to można suszyć. 27 kwietnia siana, MAS 29T, V260, jak dobrze pamiętam. Dobra, daj. Muszę tu jeszcze uszczelnić bluzką, żeby się nie sypało. O. Elegancko. Elegancko. Pełna. Nie zmieściło się. Nie wiem, ile on tam jeszcze ma w zbiorniku, ale już jest Paweł. Cześć. Już jest Paweł. Zaraz zobaczymy, ile tam się nasypie jeszcze. Ile tu może być? To będzie teraz zmieszane z inną. 1,5 tony. Albo ze dwie. Jak już zacząłem nagrywać telefonem, to już telefonem dokończę. Może lepiej będzie w nocy nagrywał. Teraz jeszcze tutaj mamy hektar 20 do wymłócenia kukurydzy Fregat. SY Fregat. Zobaczymy, jaka ta wilgotność. No nie, wilgotnościomierz został w ciągniku. To nic. No i tutaj na Pawła będzie sypane. Tam wspólnie z Pawłem uzgodniliśmy. Tak doszliśmy do porozumienia, że tam z 1,5 tony może być tej kukurydzy i tą dosypiemy do tamtej.
Też ładnie domłaca. Ładnie domłaca. Mówił ten kombajnista, że był na jakiejś odmianie ostatnio, że w ogóle nie chciało domłacać. Wyłamywała się ziarka z kolb, z osadki, a nie chciało domłacać. Tutaj dziur trochę jest. Ale ładna. Zaraz sprawdzimy wilgotność. No nie wierzę. Fregat ma 19%. Normalnie w ręku czuć jak sucha. Zobaczcie, jak dzwoni.
Ile?
Nie uwierzysz. Jaki ona ma ładny kolor. 19%.
Tak on tu sypa, ale się kurzyło, kurwa, jak żniwa.
No. Ona dzwoni, jakby była normalnie sucha już, wiesz? 18:41. Proszę Państwa, kończymy. Zaraz zobaczymy. Nie no, zmieścić się na pewno zmieści. Ale to już nie ma z czym jechać na inne pole. O. Pełna nie jest, ale tutaj już... No i skończyli. Także do jutra.